Oj, coś mi się wydaje, że tutaj na YouTubie jest dużo ludzi, którzy lubią konkret. Tak samo jak ja. Zobacz, jaki komentarz zostawiła Edyta w podziękowaniu za konkret. Edyta, dziękuję Ci bardzo. I każdego, kto lubi konkretne, pożyteczne, użyteczne informacje, proszę. Zostaw mi komentarz pod tym filmem, jeśli tak samo jak ja lubisz konkret. Tym bardziej, że dzisiaj omawiam bardzo konkretny temat, bardzo poszukiwany w zakresie Instagrama. Uwaga! Co na Instagramie jest darmowe, a co na Instagramie jest płatne? Lecimy! Po pierwsze, uważam to pytanie za bardzo zasadne, dlatego że bywając w różnych miejscach na internecie, mamy wrażenie, że różne platformy społecznościowe różnie traktują pewne funkcje. Tu jest, tu nie ma. Tu za darmo, tu trzeba płacić. I rzeczywiście na Instagramie również panują pewne zasady, które są znamienne tylko dla Instagrama. Żeby wszystko było jasne, zaczynamy od samego początku. Założenie konta na Instagramie. Jak wiesz, na Instagramie funkcjonuje kilka typów kont. Jeśli nie wiesz, jakie konto jest dla Ciebie najlepsze, które będzie Ci służyło najlepiej, to przypominam, że jest na YouTubie film, który nagrałam na ten temat, jakie mamy rodzaje kont na Instagramie, to sobie obejrzyj, a ja się teraz skoncentruję, bo na Instagramie każdy rodzaj konta jest darmowy. Czyli jeśli chcesz założyć konto na Instagramie, nie ma takiego konta, które by kosztowało na samym początku. Czyli wszystko zaczynasz w wersji darmowej. Drugi aspekt, na który trzeba zwrócić uwagę, to link. Link. Aktywny niebieski link. Link to jeden z najbardziej reglamentowanych dóbr na Instagramie. W porównaniu do Facebooka czy LinkedIna. Jeśli Ty jako twórca chcesz zaprosić swoją publiczność do swojego sklepu, na swój artykuł na blogu, na swój film do YouTube'a, cyk, dajesz link, no i publiczność wchodzi tam, gdzie Ty sobie życzysz. Na Instagramie nie ma czegoś takiego, ponieważ na Instagramie każdy na tej bazowej płaszczyźnie Ma porówno. Każdy z nas ma do dyspozycji jeden aktywny link. I to jest link umieszczony w krótkiej notce biograficznej. Pokażę z bliska ten link. Jeśli jest dobrze umieszczony na Twoim Instagramie, jest niebieski i jest aktywny. Tak jak u mnie link, który zaprasza do Instaklubu. Jeśli Ty zobaczysz albo u kogoś zobaczysz, że ten link nie jest aktywny, to wiesz, jaki jest powód? On jest wpisany w złą rubrykę, bo na Instagramie jest tylko jedna rubryka, która powoduje, że link jest aktywny i niebieski. Stąd właśnie te wszystkie próby, które wielu początkujących użytkowników robi, na przykład umieszcza link w opisie pod zdjęciem albo umieszcza link w komentarzu pod zdjęciem. Nieaktywne, nie niebieskie i jeszcze do tego wygląda niedobrze. Kolejny aspekt to Instagram Story i tutaj mam bardzo dobrą wiadomość. Oj, bardzo dobrą wiadomość. Na Instagramie Instagram Story jest za darmo. Trochę dziwne, że zwracam na to uwagę. Zobacz, tutaj gdzie dzisiaj się widzimy na YouTubie, żeby tworzyć YouTube Story, czyli takie krótkie filmiki, jak dokładnie to samo co na Instagram Story, musisz mieć dziesięć tysięcy subskrybentów. Przed tym poziomem ta funkcja jest dla Ciebie nieosiągalna. I czy to nie jest dobry moment, żeby przypomnieć, że tu pod moim filmem jest przycisk subskrybuj. Kiedy Ty subskrybujesz, klikasz, to oznacza, że moje filmy docierają do Ciebie, bo masz powiadomienie, że Marta Kaczmarski coś nowego, konkretnego nagrała. Jeśli chodzi o Instagram, to na Instagram Story jest również aktywny link. Pokażę z bliska, jak on wygląda. Kiedy wchodzisz na swój Instagram i wchodzisz do nagrywania filmiku na Instagram Story, to widzisz w górnym menu taki symbol. I to jest symbol, który to jest typowy symbol zalinkowania. I link aktywny, czyli tak zwana przeciągajka na Instagramie funkcjonuje. Ona jest dostępna dopiero w momencie, kiedy osiągniesz dziesięć tysięcy followersów, dziesięć tysięcy obserwujących. Tak, wiele osób bardzo chce już natychmiast teraz mieć ten link, dlatego że on jest niezwykle skuteczny. Ta przemiła w ogóle funkcja podciągania filmu do góry i jednym ruchem kciuka przenoszenie się do innego świata jest bardzo atrakcyjna dla użytkowników, a co za tym idzie, ten link jest po prostu bardzo fajnie mieć. No ale Trzeba najpierw osiągnąć poziom dziesięć tysięcy followersów. Jeśli jednak bardzo zależy Ci na tym, żeby mieć aktywną przeciągajkę, aktywny link w Instagram Story, to jest sposób. I jest to sposób płatny. Na Instagramie możesz promować swoje Instagram Story. Czyli możesz dołożyć ten link, możesz promować swój film, ale to będzie Ciebie kosztować. Czyli za każdym razem, kiedy ktoś, kiedy rośnie zasięg tego filmu, Ty słyszysz takie ciacing, ciacing, ciacing. To znaczy nie Ty słyszysz, Twoja karta kredytowa słyszy, Twój PayPal. Dodatkowa istotna informacja to fakt, że aby stworzyć promowane Instagram Story, nie musisz wychodzić poza Instagram, możesz to zrobić bezpośrednio w aplikacji za pieniądze, czyli płatne. No i następny, ten chyba najbardziej dezorientujący fenomen Instagrama to jest sklep. Co to takiego sklep na Instagramie? Na pewno widzisz, że na niektórych zdjęciach lub na niektórych filmach na Instagramie jest taka biała kropka. Nawet mam jedną. Biała kropka. Tu, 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 tu. To oznacza, że dane konto ma założony sklep na Instagramie. Ogólnie, tak z przyzwyczajenia mówi się na to sklep. To są tak naprawdę tagi zakupowe. Czyli jeśli ta kropka jest gdzieś przyczepiona, to znaczy, że ściana jest do kupienia, sweterek jest do kupienia, kolczyk jest do kupienia, bransoletka jest do kupienia. Ktoś klika i pod spodem wyskakuje mu taki napis, ile to kosztuje, klika jeszcze raz i przechodzi do sklepu. I ta funkcja na Instagramie niestety jest darmowa. <laughs> Dlaczego mówię niestety? Już się z tego tłumaczę. Dlatego, że stworzenie i posługiwanie się tagami zakupowymi na Instagramie wymaga akceptacji Facebooka. A co za tym idzie? Jeśli chcesz tą funkcję na swoim Instagramie uruchomić i sprzedawać poprzez Instagram dobra fizyczne, to musisz najpierw przejść przez to, jeszcze raz, to musisz najpierw bezbłędnie przejść przez cały proces tworzenia sklepu na Facebooku, potem odpowiednim połączeniu, potem na czekaniu na zatwierdzenie ze strony z Facebooka i ile to czekanie trwa, trwa tyle, trwa tyle, trwa tyle, różnie. Musisz czekać, dlatego właśnie bardzo często dziewczyny, które zakładają taki sklep, pytają: Marta, czy ja mogę za to zapłacić, żebym ja to już miała z głowy, żebym ja już nie musiała się męczyć tak strasznie z tym.
Niestety to jest funkcja darmowa na, na Instagramie i trzeba cały ten proces przejść, żeby mieć aktywne tagi zakupowe na swoim instagramowym koncie. Myślę, że wszystkie bazowe aspekty omówiłam. Gdyby jednak pytać dalej, a co z kampaniami reklamowymi na Instagramie? Płatne. A co ze współpracą z influencerami? Kwestia dogadania, zazwyczaj płatne. A co z czasem, który poświęcam na tworzenie super fajnego instagramowego konta? No jakby, jakby to policzyć, to Ci wyjdzie, że nic nie ma za darmo. Dziewczyny i chłopaki, omówiłam wszystkie aspekty darmowej i płatnej działalności na Instagramie. Na koniec zapraszam na moje instagramowe konto. Zobacz, tak się nazywam, tak wyglądam i tutaj jest link do Instaklubu. Kiedy klikniesz i dołączysz do Instaklubu, no to będziesz w bardzo dobrym miejscu, w bardzo dobrym towarzystwie, gdzie możesz rozkręcić swój Instagram, albo jeszcze lepiej, siebie rozkręcić i dobrze działać na Instagramie. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam, mówiła Marta Kaczmarski. Cześć!